Witam Was, drodzy widzowie. Chciałabym Wam powiedzieć, że przemyślałam koncepcję kanału, ponieważ nie chcę z tego rezygnować. Chcę się z Wami dzielić swoimi myślami, spostrzeżeniami. Przemyślałam koncepcję. Nadal będę nagrywać filmy, tylko będą one się pojawiały rzadziej. Czyli na przykład raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, raz na 3 miesiące. I poza tym jeszcze chciałabym mieć większą staranność w przygotowywaniu materiałów. Chciałabym, żeby moje filmy były przyjemne w odbiorze, żeby były starannie przygotowane. Uczę się teraz też coraz więcej, tak? Bo można sobie porównać moje pierwsze filmy sprzed 5 lat, jakie są na kanale, a jakie są teraz, także technicznie jest na pewno lepiej. Chciałabym tutaj w filmie poruszyć taki temat, ponieważ oczywiście głównym motywem i ten temat, który będzie się najczęściej pojawiał, to zagadnienia związane z męskością, z mężczyznami i sprawami mężczyzn. To nie ulegnie zmianie, to będzie zawsze temat bliski mojemu sercu i taki, który tutaj będzie się pojawiał najczęściej. Chciałabym z Wami poruszyć taki bardzo kontrowersyjny temat i coś, co mnie zawsze wpieniało i wnerwiało. I uważam, że to jest po pierwsze ubliżanie mężczyznom, ich problemom, ale nie tylko, to jest też ubliżanie kobietom, przynajmniej niektórym, i im problemom, i powiedziałabym, że nawet jest to pewnego rodzaju pozbawienie kobiet człowieczeństwa. Już mówię, o co chodzi. Już mówię, o co chodzi. Tu jest taka książka, którą też zrecenzowałam. Sztuka męskości, czyli jak nie być ujem. Były bardzo duże oburzenia co do tej książki. Ja zawarłam tam trochę pozytywnych informacji na temat tej książki. Dlaczego? Dlatego, że ja uważam, że każdy, nawet najdrobniejszy przejaw życzliwości i zrozumienia wobec mężczyzn jest warty ocalenia i zwracania na niego uwagi. I w tej książce, chociażby tym, co jest warte ocalenia, to są porady dla mężczyzn dotyczące dbania o swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. I z tyłu jest też bibliografia odsyłająca do wartościowych książek, takich jak na przykład Richard Reeves napisał. Chłopcy i mężczyźni, dlaczego współcześni mężczyźni przeżywają trudności, dlaczego to ważne i co z tym zrobić. Towarzystwo Naukowe imieniem Stanisława Andreskiego, które jest fenomenalne w swojej twórczości i to, jakie książki wartościowe pozycje wydaje, także chociażby z tych powodów tam pozytywnie napisałam. Natomiast zgadzam się, sam tytuł Sztuka męskości, czyli jak nie być ujem, to jest strzał w kolano. To jest coś, co jest pasywną agresją i to jest, tak jak zwracali uwagę niektórzy, i się z tym zgadzam, że to tak jakby napisać książkę o problemach kobiet i napisać Sztuka kobiecości, czyli jak nie być izdą. No to per analogiam, to jest to samo. I nieładnie, no tak się po prostu nie robi, to jest po prostu wstrętne, że książka, w której są elementy pewne wartościowe, ma taki tytuł. To i potem jeszcze wyobrażam sobie, że może to autorzy mogą rozłożyć ręce, no jak to, czemu się oburzacie? W ogóle penis to jest część ciała mężczyzny, która jest bardzo ważna. I mówienie, pisanie takiego wulgaryzmu to jest pasywna agresja. Także to jest najbardziej godne potępienia. I słuchajcie, chcę wam opowiedzieć taką anegdotę ze swojego życia. Otóż ja byłam na jednym kierunku takim związanym z medycyną w szkole policealnej. Bo miałam wiele tych kierunków i ze względu na zaburzenie osobowości z pogranicza niektórych w ogóle nie skończyłam. Mnóstwo tego było. I pamiętam, to był taki kierunek, że były same kobiety. I przyszła pani doktor, pani stomatolog i zaczęła opowiadać o tym, o różnych przypadkach, jakie w gabinecie stomatologicznym były. I było coś, opowiedziała taką historię, że mnie po prostu krew mi się burzy do dzisiaj, jak to sobie przypominam. Opowiedziała taką historię, że przyszedł do nich do gabinetu kiedyś zawodowy wojskowy, no i on zemdlał. Zemdlał. Kobiety górą! Bo mają porody i to wytrzymują. A ja na to powiedziałam tak: ale jak człowiek zemdlał, jak człowiek, a nie jak robot. Nie, nie i trzeci raz nie.
To, że wojskowy zawodowy zemdlał, to jest po prostu, no, przypadek, tak się zdarzyło, bo to jest człowiek. I może zemdleć. Każdy człowiek może zemdleć, nawet jak jest zawodowym wojskowym. I takie porównywanie, że kobiety górą, bo są porody, na samą myśl o tym to mnie po prostu skręca, w ogóle nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Ja tylko sobie pomyślę, że nie chcę, żeby to kiedykolwiek miało coś ze mną wspólnego. Kiedy mówi się kobiety górą, to jest ubliżanie kobietom. Tak, to jest ubliżanie i pozbawianie kobiet części człowieczeństwa. Dlaczego? Dlatego, że to jest splunięcie na takie życiorysy i przypadki kobiet, które sobie nie dały rady w życiu, które poniosły totalną porażkę i wykazały się totalną życiową przegraną. Bo kobiety to są ludzie. To są ludzie z krwi i kości i mają prawo do swoich słabości i mają prawo do używek. Są kobiety, które się zaćpały na śmierć, są kobiety, które się uzależniły od alkoholu i się upiły na śmierć, są kobiety, które pozbawiły się życia. Tak jest, są takie, nie tylko jakieś super, hiper, mega, wspaniałe kobiety, heroiny, które pieką ciasteczka, są kongresmenkami i mają trójkę dzieci. I to są takie super postacie. Kiedy ja patrzę, bo ja czytam, staram się wszystko czytać, żeby sobie porównywać, jak w takich mediach jak na przykład Wysokie Obcasy są przedstawiane takie postacie kobiet, które same sukcesy odnoszą, to ja się czuję wyalienowana i wyobcowana. Znaczy ja też nie utożsamiam się do końca, bo mam dysforię płciową, ale tak upraszczając, sobie myślę, cholera, gdzie tu są kobiety, które są ludźmi z krwi i kości? To jest tak jakby odmawianie kobietom prawa do porażek. Jakby nie miały prawa ponieść porażki. To jest chore, to jest po prostu chore. I przeczytam wam tutaj z tej książki wypowiedź pewnej postaci, która jest dokładnie tym, co teraz wspomniałam. To jest wywiad na końcu z raper Wienio. I on w swoim wywiadzie bardzo wychwala Kobiety i mówią, pytają się go ci, co przeprowadzają wywiad: „Masz jakieś zasady, co dla ciebie jest męskością, a co męskością już nie jest?” Męskością, jak już wam mówiłem, jest przede wszystkim rozpoznanie, że kobiety są aniołami. Bullshit, nie są. Ty znowu o tym, Wienio. Bo uważam, że powinno się oddawać wam cześć jak bóstwom. Macie wspanialszą uczuciowość, intuicję, próbujecie facetów i świat naprawić, choćbyśmy się nie dawali, bo jesteśmy narowiści. Uspokajacie dzikie instynkty i żądze, wnosicie spokój i czuwacie nad pokojem. Kobiety rodzą potomstwo, a to wielka rzecz. Gwarantują rozwój. Świat bez wolnych, mogących się swobodnie wypowiadać i realizować kobiet byłby strasznie smutny. No tak. To jest po prostu kpina. To jest po prostu kpina. Jeszcze mógłby, nie wiem, wychłeptać, a, szkoda gadać, wychłeptać coś i zakopać słoik w ziemi ku czci Matki Ziemi. To jest miecz obosieczny, broń obosieczna. Nie dość, że pewnego rodzaju szyderstwo z problemów i trudności, z jakimi mierzą się mężczyźni, a po drugie, odejmowanie kobietom części człowieczeństwa, bo częścią człowieczeństwa jest to, że właśnie nie dajesz rady, życie cię przerasta, masz słabości swoje, masz swoje ciemne strony, swój cień, jak to Gustav Jung powiedział. I naprawdę takie wypowiedzi, tego jest mnóstwo. Wszędzie się to ścierwo wala i wszędzie się z takim ścierwem spotykamy. I moim, czuję, obowiązkiem i misją życiową jest to, aby takie postawy piętnować i pokazywać, czym one naprawdę są. Ciekawa jestem waszego zdania. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie.